Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, że czytam komentarze. Nagrywam filmy na V H S-ie, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo lubimy być z wami w kontakcie, a dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny istotny i jakże ważny temat. I szczególnie ważny dla tych, dla których rozmiar PlayStation pięć jest zbyt duży i chcieliby konsolę w mniejszej odsłonie, czyli o tym, że w przyszłym roku może pojawić się PlayStation pięć Slim, więc zaczynamy, no bo jakby nie patrząc, będzie się sporo działo. PlayStation pięć Slim już w przyszłym roku i od jakiegoś czasu dociera do nas coraz więcej jakby przecieków na temat konsol w wersjach Pro, ale na ten moment to jedynie niepotwierdzone plotki. Obecnie jednak jeden z lepiej poinformowanych deweloperów poinformował świat, że nadchodzi PlayStation pięć Slim i że jego premiera może mieć miejsce już w trzecim kwartale przyszłego roku. Oczywiście sama konsola nareszcie zmieni swój wygląd i powinna być wyraźnie mniejsza od swojej bazowej wersji. Z ważniejszych zmian w kształcie konsoli będzie fakt, że będziemy mogli konsolę postawić zarówno na stojąco, jak i na leżąco, bez konieczności przykładania czy nakładania podstawki. Czym jednak będzie PlayStation pięć Slim i nie ma co się spodziewać wzrostu wydajności względem obecnych konsol, gdyż ten mają zapewnić konsole w wersjach Pro i tutaj bardziej będzie chodziło właśnie o zmniejszenie gabarytów, poboru prądu oraz zapewne ogólne zmniejszenie kosztów produkcji. Jednak w jaki sposób Sony może tego dokonać, skoro ostatnio wydało nową wersję swoich konsol opartą na nowym procesie technologicznym sześć nanometrów. Zmiana ta już pozwoliła znacząco zmniejszyć rozmiar chłodzenia, lecz nie zdecydowano się na zmniejszenie rozmiaru samej konsoli, przez co pomimo spadku jej masy wciąż otrzymujemy naprawdę sporą konsolę. Skoro jednak zmniejszenie procesu produkcji do sześciu nanometrów nie sprawiło, że Sony postanowiłoby zmniejszyć swoją konsolę, to sprawdźmy, jakie będą dostępne opcje w przyszłym roku. A więc już obecnie T S M C, czyli firma produkująca układy dla A M D, ma już odpowiednią technologię pozwalającą na produkcję układów w trzech nanometrach, jednak kolejka firm chcących, jakby bardziej chętnych na produkcję w tym wymiarze, no, jest całkiem spora. Obecnie A M D produkuje swoje najnowsze procesory Zen cztery w pięciu nanometrach, co już powinno by wystarczyć do zmiany rozmiaru konsoli, choć sama różnica w rozmiarze rdzenia nie jest tak imponująca jak w porównaniu do trzech nanometrów. Dlatego też obstawiamy, że trzeci kwartał przyszłego roku będzie wystarczającym czasem na opracowanie procesów oraz układów graficznych zgodnych z obecnymi w konsolach właśnie w tym wymiarze. Ogólnie możliwości, które będzie ze sobą niosła nowa technologia produkcji, powinny sprawić, że PlayStation Slim może niebezpiecznie zbliżyć się rozmiarami do Xboxa, no Series S. Co też troszkę wydaje nam się dla Sony problematyczne, gdyż wydanie podobnej konsoli również w białym kolorze mogłoby być słabe marketingowo. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, niższy proces produkcji będzie skutkował znaczącym zmniejszeniem poboru energii przez konsolę, przez co producent będzie mógł zastosować mniejsze chłodzenie oraz mniejszy zasilacz. A wszystko to przełoży się na niższy koszt wyprodukowania takiej konsoli. Najważniejszą jednak oszczędnością będzie fakt, że rdzeń będzie dużo mniejszy i z takiego samego wafla krzemowego będzie można ich wyciąć znacznie więcej, co również przełoży się na dużo większy uzysk. Jednak nie spodziewamy się, aby producent chciał się z nami dzielić tymi oszczędnościami i raczej nie mamy co liczyć na zmniejszenie ceny samych konsol, choć mówiąc szczerze, fajnie by było się mile zaskoczyć. Także jeżeli ktoś to z Sony ogląda, to jakby tam mógł gdzieś w zarządzie podsunąć taką, taką informację, że w sumie to cieszylibyśmy się, gdyby było trochę taniej. Tak więc naszym zdaniem warto będzie czekać na PlayStation pięć Slim, gdyż wraz z nim otrzymamy całkiem sporo korzyści. Pytanie jednak pozostaje, czy producent zdecyduje się na pozostawienie napędu, czy konsola będzie jedynie w wersji digital. I tak zastanawiałem się nad tym, jakbym chciał, żeby wyglądała wersja PlayStation pięć w wersji Slim i szczerze to chciałbym, żeby to było nawiązanie do PlayStation trzy Slim. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ta pierwsza wersja P S trzy w wersji Slim była naprawdę taka szykowna. Fajnie wyglądała i, i no dobrze się po prostu prezentowała. Nie była co prawda zbyt mała, bo pamiętamy, że PlayStation trzy plus wersja Slim no to były dosyć spore, ale wyglądała zacnie i fajnie by było, gdyby takiego właśnie Playa piątkę w takim klimacie zrobili, aczkolwiek no to to już jest kwestia dyskusyjna, bo jak to się mówi, o gustach i guścikach się nie dyskutuje. I kolejnym jakby tematem jeszcze, który chciałbym tutaj dokończyć, to wersja, znaczy to kwestia właśnie napędu. I szczerze to nie chciałbym, żeby PlayStation pięć Slim była właśnie tylko w wersji digital, ponieważ no, byłoby to trochę takim, no nie wiem, paradoksem, bo jakby mamy konsole domyślnie jeszcze wydawane z napędem i wiadomo, że jest gdzieś tam ten hybrydowy system, gdzie mamy powiedzmy wersję digital obu konsol, aczkolwiek no jakby domyślnie jeszcze stawiamy na to, żeby te konsole były w wersjach z płytami, znaczy z napędem na płyty i jakby tutaj zastanawiam się nad tym, no bo jednak mimo wszystko ten rynek gier używanych dalej funkcjonuje i jakby też powiedzmy produkcja czy też dystrybucja tych gier w większym nakładzie powoduje niższy, niższą cenę powiedzmy przy jakby większej ilości płyt przy tłoczni, czy jakoś tak, nie wiem. W każdym razie fajnie by było, gdyby jednak zachowano jeszcze wersję z napędem, no jakby żeby tą jakby generację jeżeli planują, żeby to była ostatnia jakby tutaj generacja z dystrybucją płytową, no to żeby jednak fajnie to zamknąć w takim hybrydowym trybie, czyli na przykład mamy wersję Slim i mamy wersję Slim Digital i to byłoby spoko. W każdym razie no, zobaczymy, co będzie. No, prawda jest taka, że no, jakby jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądać, z czym to będziemy jeść i czy faktycznie te wersje Slim zostaną wypuszczone, bo może się okazać, że stwierdzą, że jednak wypuszczą wcześniej Pro, później Slim, albo w ogóle Slim nie będzie. No, różne, różne tu mogą być kwestie. W każdym razie, jeżeli miałaby być wersja właśnie Slim, no to ja bym chciał właśnie taką z napędem i żeby to była konsola w klimatach P S trzy Slim. To byłoby takie super zwieńczenie jakby tej generacji konsol, gdyż no prawdopodobnie następna, patrząc na te trendy, w jakich tutaj idziemy, no to następna generacja raczej będzie albo w wersji cyfrowej dystrybucji gier, albo w ogóle będzie usługą na zasadzie tak jak jest Game Pass czy P S Plus Extra. No ale to jakby są mrzonki przyszłości, które no, będą za taki czas, bo jakby jeszcze te konsole powiedzmy parę lat z nami będą, że za taki czas, że być może już nam gaming się znudzi i będziemy po prostu już, nie wiem, na drutach swetry pleść, czy jak to tam się robi. W każdym razie dajcie znać w komentarzu, jaką wy byście chcieli tutaj wersję konsoli Slim. Czy miałaby być ona z napędem, czy jednak już nie kupujecie gier w formie jakby tutaj fizycznej i stawiacie tylko na cyfrową dystrybucję. Także jestem tutaj mega ciekaw waszego zdania na ten temat, a jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też sprzętom retro, a nawet poświęcone stricte tematyce pecetowej, więc jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy. A jak macie ochotę na luźne gadki albo bardziej na kontemplację w ciszy, to zapraszam Was na Discorda, tutaj macie linka, panuje tam cisza. Ale pewnie Wy się tam pojawicie i rozkręcicie towarzystwo, tak więc serdecznie Was zapraszam jeszcze raz. No a my co? Widzimy się jutro w filmie? Nie, w shortach. W filmie? W shortach? Nie wiem, nigdy nic nie wiem. W każdym razie wiem jedno. Widzimy się codziennie, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.